Każdego dnia sami tworzymy wszystko, co nas niszczy. Kiedy już doświadczymy skutku się do przyczyn, nie mogąc odnaleźć przyczyn, odnajdujemy Boga, który staje się dla nas przyczyną. Narodziny i śmierć, choroba i cierpienie, przyczyna i skutek. I jedno, niemal magiczne słowo, które potrafi przewartościować każde życie. Słowo, które wlewa strach do najgłębszych zakamarków każdego ludzkiego serca, paraliżuje i w końcu zabija. Rak.
Rzucamy się w sposób bałwochwalczy przed tak zwaną nauką, która wielokrotnie, jak pokazuje praktyka, się myli. Ale przeciętny pacjent, on tego nie wie. Przeciętny pacjent wierzy lekarzowi. Przeciętny pacjent częstokroć bywa tak, że w jego umyśle nie pojawia się nawet cień wątpliwości, że lekarz może się mylić. Nie pojawia się cień wątpliwości, że lekarz może czegoś nie wiedzieć.
Istnieje wiele drugorzędnych czynników powstawania raka, ale głównym i podstawowym jest zbyt niski poziom tlenu w komórce. Odkrywcy tego zjawiska przyznano Nagrodę Nobla w dziedzinie medycyny ponad osiemdziesiąt lat temu. Jego odkrycia zostały przez świat medyczny odrzucone jako za mało naukowe. Organizm nie potrafi magazynować tlenu i dlatego niezwykle ważną rzeczą jest to, aby zapewniać jego ciągłą dostawę.
Ale tlen, żeby dojść do mitochondrium i spełnić swoją rolę, on musi przejść przez siedem barier. A więc jeśli jedna z tych barier będzie nieprzepuszczalna dla tlenu, to my się możemy natleniać, ozonować, biegać po lesie, ile tylko to nic nie da.
Hemoglobina pobiera tlen z płuc do krwi, z której ma zostać dostarczony tam, gdzie jest niezbędny, czyli do wnętrza komórki. Przedtem musi on jednak zostać uwolniony z hemoglobiny.
Hemoglobina no, jest nośnikiem, tak obrazowo mówiąc, tlenu, ale w pewnych warunkach tylko ten tlen może być uwolniony.
Warunkiem takim jest odpowiednio wysoki poziom dwutlenku węgla. Jeżeli my nie będziemy mm, zwracać uwagi na to, żeby ten poziom dwutlenku węgla, nie tlenu, dwutlenku węgla był odpowiednio wysoki, to hemoglobina tego tlenu nie uwolni w takich ilościach, jak zachodzi potrzeba. A uwalnianie hemo- tlenu z hemoglobiny pod wpływem dwutlenku węgla następuje pod wpływem właściwego oddychania.
No trzeba wstrzymywać wydech. Tak jak od wieków przez swoje wnikliwe spostrzeżenia nauczają jo i jogini. Więc wdech, a następnie za, zatrzymujemy i wydech powolutku. I znowu wdech i powoli wydech. Takie oddychanie skutkuje zwiększeniem, znaczy zmniejszeniem utraty dwutlenków węgla z ustroju.
Jesteśmy w lesie. Czyściutkie powietrze. I palimy ognisko. I rozdmuchujemy ognisko, zapalamy ognisko. Bierzemy jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty głęboki wdech i wydech i już nam się kręci w głowie. No ale jak? Przecież jesteśmy w tak czystym, nasyconym tlenem powietrzu. No wydychamy zbyt dużo dwutlenku węgla, dmuchając to ognisko, zbyt dużo w stosunku do wy- wysiłku, jaki wy- wykonujemy. Obniżamy gwałtownie poziom dwutlenku węgla w naszej krwi, a hemoglobina wtedy nie chce, nie chce puścić, że tak powiem, nie chce uwolnić tlenu. I mózg reaguje natychmiast, kręci nam się w głowie. Bardzo głęboko oddychając, dmuchając to ognisko, dusimy się, komórkowo się dusimy.
Ilość tlenu we krwi, składającej się w dziewięćdziesięciu procentach z wody, zależy również od stopnia jej zasadowości. Kiedy współczynnik pH jest na poziomie siedem czterdzieści pięć, to poziom tlenu jest o sześćdziesiąt pięć procent wyższy niż przy współczynniku pH siedem trzy. Mała różnica pH, ogromna różnica natlenienia. Oznacza to, że napoje typu cola mające współczynnik pH trzy mają kwasowość dziesięć tysięcy razy większą od napoi o współczynniku pH siedem. Większość naturalnych soków z owoców i warzyw jest alkalizująca.
Kiedy płyny na zewnątrz i wewnątrz komórki mają odczyn zbyt kwaśny, powoduje to osłabienie ścianek komórkowych. Zaczynają one tracić swoją spójność. To powoduje utrudnienia w transporcie tlenu do wnętrza komórki. Ponadto różnorakie toksyny łatwo przedostają się do wnętrza komórki, powodując mutacje i uszkadzając D N A.
Równowaga kwasowo-zasadowa jest bardzo ważna w przypadku choroby nowotworowej właśnie z tego powodu, że jeśli organizm nasz pójdzie bardziej w kierunku zasadowym, wtedy y, utrudnia to życie nowotworowi. To jeszcze niczego nie leczy, ale utrudnia to, roz-, um, czasami nawet uniemożliwi rozwój tkanki nowotworowej. Ale należy odróżnić dwie rzeczy. Zakwaszenie żołądka i zakwaszenie organizmu to są dwie różne planety. I tego nie można łączyć. Bardzo małą uwagę zwraca się na to, że w przypadku choroby nowotworowej zakwaszenie występuje nagminnie, a ono sprzyja powstawaniu nowotworów i jem, jego rozrostowi. Ale gdzie się na to zwraca uwagę? W jaki sposób prowadzi się pacjenta precyzyjnie, dokładnie tak, żeby jego P H krwi było bardziej w stronę zasadowości niż kwasowości.
Obecnie coraz większa ilość lekarzy, głównie we Włoszech, wstrzykuje przygotowaną do celów farmaceutycznych sodę bezpośrednio w guzy nowotworowe. Szczególnie ciekawą procedurę opracowano w przypadku leczenia guzów piersi.
Możemy sobie też zrobić krzywdę. Możemy doprowadzić do zaburzenia gospodarki kwasowo-zasadowej, równowagi kwasowo-zasadowej. Mówimy, zakwaszenie organizmu jest niebezpieczne. Tak, jest niebezpieczne, jest złe dla organizmu człowieka. Ale pójście w drugą stronę jest również złe. Nie wolno doprowadzać do zbytne, zbyt dużego, wysokiego P H w naszym organizmie. Chyba że mamy do czynienia z chorobą nowotworową, a wtedy tak, ale pod kontrolą. To nie jest takie proste.